Obowiązku nie dopełnił komendant Straży Miejskiej.
Szef NSZZ Solidarność80, który działa w Straży Miejskiej, winą za całe zamieszanie obarcza komendanta strażników.
Winny jest komendant Straży Miejskiej z uwagi na to, że posiadał wszelkie pełnomocnictwa pani prezydent do zajmowania się sprawami związanymi z porzuconymi pojazdami.
Dodajmy, że pod pomysłem nie podpisują się inne związki zawodowe Straży Miejskiej. Najczęściej wszystkie kończą w takich miejscach jak to. Bo jedyne, co można zrobić z wrakiem samochodu, to poddać go recyklingowi, ale w Warszawie kilkaset aut co roku zostaje porzuconych przez właścicieli. Bezpańskie pojazdy usuwa Straż Miejska, a miasto za każdy zutylizowany wrak może otrzymać nawet kilka tysięcy złotych. Poza wyjątkiem, gdy urzędnicy nie dopilnują terminów, a tak stało się przed 2 laty.
Mamy z tym kłopot, ponieważ osoby w Warszawie, dlatego że na terenie kraju
Efekt jest taki, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska nie chce zapłacić miastu prawie 2 milionów złotych za wraki ściągnięte z ulic w 2009 roku.
ten graniczny termin, do którego należy przekazywać dokumenty, został on przesunięty przez miasto o 3 miesiące.
Miasto po czasie złożyło dokumenty, więc pieniędzy od funduszu nie będzie. Jest za to oburzenie radnych, którzy żądają wyjaśnień urzędników.
Bezpowrotnie utracone.
Zdaniem opozycji miliony złotych przepadły bezpowrotnie.
Sprawa niestety jest już zakończona. Mówię niestety, ponieważ budżet miasta stracił 2 miliony złotych.
Dopóki piłka w grze, dopóty wynik nie jest znany.
Ratusz sprawę bagatelizuje. Urzędnicy od roku, kiedy o sprawie zrobiło się głośno, stoją na stanowisku, że żadnych terminów dotrzymywać nie musieli.
My uważamy, że to jest termin instrukcyjny, a nie zawity. W związku z tym będziemy dochodzić przywrócenia terminu w sądzie.
Sąd skargę ratusza odrzucił. Urzędnicy broni nie składają i chcą, by znowu sprawa trafiła na wokandę.
Tu interesem publicznym jest to, aby dochodzić w dalszym ciągu praw miasta.
Radni też mówią o interesie miasta, którym powinno być ukaranie osób odpowiedzialnych za taką sytuację.
Skandalem bym tego nie nazwał, ale koszmarną stratą pieniędzy i zaniedbaniem, za które powinni personalnie ponieść urzędnicy odpowiedzialność, z całą pewnością tak.
Miasto winnych nie wskazuje, robią to inni.
Obowiązku nie dopełnił komendant Straży Miejskiej.
Szef NSZZ Solidarność80, który działa w Straży Miejskiej, winą za całe zamieszanie obarcza komendanta strażników, bo to właśnie w Straży Miejskiej z powodu bałaganu w dokumentach ktoś miał zapomnieć o terminie, do kiedy miasto mogło ubiegać się o pieniądze za usunięte wraki.
Ewidentnie winny jest komendant Straży Miejskiej z uwagi na to, że posiadał wszelkie pełnomocnictwa pani prezydent do zajmowania się sprawami związanymi z porzuconymi pojazdami.
Dodajmy, że pod pomysłem nie podpisują się inne związki zawodowe Straży Miejskiej.
Rozmawiałem jeszcze z biurem prawnym, także wszyscy.
Poważnie nie traktuje go także ratusz, który w odpowiedzi przypomina swój sukces przy odzyskiwaniu pieniędzy za opóźnienia przy budowie areny Ursynów.
Sąd może przyznać rację, no i wtedy co? Niektórzy będą musieli połknąć języki.
Pytanie pozostaje otwarte, czy ktoś połknie język, czy raczej straci głowę. Cyprian Jopek, TVN Warszawa.